W tym odcinku parę słów na temat sieci konwolucyjnych, a także ich zastosowania do przetwarzania obrazów. No i jak pamiętamy, obrazy są reprezentowane jako takie macierze i jeżeli ograniczymy się do obrazów biało-czarnych, to ta macierz zawiera tylko zera i jedynki, które potem dają takie wizualne wyrażenie, na przykład, że jest to taka litera A, powiedzmy w tym przypadku. Jeżeli obraz jest w skali szarości, no to występują też wartości pośrednie, czyli nie tylko zero jeden, ale na przykład zero dziewięć, zero siedem i tak dalej. No i są jeszcze obrazy kolorowe. Tutaj najczęściej stosujemy model R G B, czyli jest taka warstwa czerwona, zielona oraz niebieska. Każda z nich to jest znowu taka macierz, coś jak w tej skali szarości. I dopiero połączenie tych trzech macierzy daje nam ostateczną reprezentację obrazka kolorowego, który potem jest widziany właśnie w taki sposób. Teraz parę słów o takiej operacji max pooling, która będzie dość istotna dzisiaj. Ona służy temu, żeby zredukować rozmiar obrazka. Mamy taki, takie zdjęcie na przykład cztery na cztery i wydzielamy takie podobszary tutaj dwa na dwa w tym obrazku. Tu jest taki pierwszy podobszar, drugi, trzeci oraz czwarty i z każdego podobszaru biorę największą wartość, czyli sześć. Tutaj by to było osiem, tutaj czternaście i szesnaście. I z obrazka cztery na cztery otrzymałem obrazek dwa na dwa. Wyciągamy tą największą wartość, dlatego że ona no, niesie największą informację tak naprawdę z tego otoczenia. Można by też wziąć na przykład wartość średnią, też stosuje się inne operacje, ale najczęściej jest to właśnie ten max pooling, ta wartość maksymalna. Druga taka ważna operacja to działanie filtrem na, na zdjęcie. Tu jest jakaś przykładowa fotografia, niech ona będzie w skali szarości. No i tutaj jest filtr, czyli taka też macierz, ale w praktyce dużo mniejszego rozmiaru niż to zdjęcie. Jeżeli zadziałamy filtrem na zdjęcie, to otrzymujemy tak naprawdę nowe zdjęcie. I filtr ma na celu uwypuklić pewne cechy obrazka, pewne konkretne jakieś tam charakterystyki. To zaraz zobaczymy też na przykładzie. Może na początek pokażę, jak to w ogóle policzyć. Tutaj bierzemy to zdjęcie, tu jest ten filtr i bierzemy takie okno trzy na trzy od początku. Przemnażamy wartości na tych odpowiadających sobie pozycjach i sumujemy. No i z tego otrzymuję zero dziewięć. Następnie przechodzę tym oknem, tutaj jest teraz to trzy na trzy, no i przemnażam znowu jeden razy jeden, zero osiem razy zero, jeden razy zero i tak dalej. Sumujemy i wyjdzie nam jeden. Potem tutaj mam jakby to okno trzy na trzy, z filtrem przemnażamy, sumujemy, otrzymuję zero i tak dalej. Jeżeli takim oknem trzy na trzy przechodzę po tym obrazku, no to otrzymam ostatecznie właśnie coś takiego w tym przypadku. Zwróćmy uwagę, że zmieni-, zmniejszył się jakby rozmiar tego obrazka w stosunku do początkowego. Tutaj było cztery na pięć, a tutaj mamy dwa, a tutaj jest jak gdyby trzy.
Więc czasami się robi coś takiego, że dodaje się taki dodatkowy padding jeszcze, czyli taką, no taki dodatkowy poziom, gdzie są tutaj takie zera. Jeżeli wtedy przemnożymy, to otrzymamy taki sam wymiar jak na samym początku. Bardzo często stosujemy właśnie taki, taki padding. I tutaj parę filtrów takich przedstawiłem, które pokażą nam jakby co tutaj można jakby zrobić takimi filtrami. Jeżeli by na przykład to była macierz trzy na trzy, bo też mogą być inne rozmiary oczywiście, ale zostajemy przy tym trzy na trzy. W środku jest jedynka, wokół są zera, to jeżeli przemnożę zdjęcie takim filtrem, no to ono nie zrobi nic, tak naprawdę. No bo ta jedynka działa na aktualny piksel, a to na otoczenie. Więc tutaj jakby nic się nie stanie. Teraz jeżeli mamy same jedynki, to tak naprawdę dla danego piksela przemnażamy go razy jeden i przemnażamy razy jeden też te wszystkie w otoczeniu, które się znajdują. Jak to sumujemy, to otrzymujemy taki obraz, który jest taki no bardziej zmieszany powiedzmy tym, co jest w otoczeniu, czyli taki rozmazany byśmy powiedzieli. Czasami tutaj jeszcze piszemy taki współczynnik jedna dziewiąta po to, żeby cały czas zostać przy tym y, zakresie od zera do jednego. No bo tak gdybym zrobił, no to wtedy mogę wyjść poza ten zakres. Więc warto jeszcze unormować. Jeżeli z kolei dam coś takiego, czyli tutaj są same jedynki, a tu jest czwórka, to znowu jest to takie uśrednienie trochę tym, co jest w okolicy, ale mimo wszystko tu jest czwórka dla aktualnego piksela, czyli on dostanie taką największą wagę. A jeżeli dam czwórkę, tutaj minus jedynki, no to będzie takie bardziej wyostrzenie, dlatego że ten piksel, który jest w danym momencie, jeszcze bardziej jakby zwiększy się jego tutaj waga, natomiast będzie większy kontrast między nim, a właśnie tymi, co znajdują się gdzieś w okolicy. No i tu są jeszcze takie filtry, które mają na celu uwypuklenie takich bardziej krawędzi pionowych oraz poziomych. Tutaj na przykład występują takie wartości dodatnie od danego piksela, a tutaj ujemne. Po prostu będzie taka większa różnica, większy kontrast między tym, co jest z lewej, a z prawej strony. No i tak samo tutaj, tylko z góry oraz z dołu. No i tak naprawdę oczywiście mogę w praktyce więcej tych filtrów stosować. To nie jest tak, że stosuję jeden filtr, tylko kilka i każdy może robić coś innego. Czyli jest sobie zdjęcie, stosuję jakiś jeden filtr, ten zielony, otrzymuję zdjęcie odfiltrowane. Potem filtr niebieski, no i otrzymuję takie zdjęcie odfiltrowane. Potem filtr czerwony, no i mam zdjęcie odfiltrowane, no i brązowy i tak dalej. Więc z jednego zdjęcia mogę otrzymać taką serię zdjęć, która właśnie na każdym z nich jest jakoś uwypuklona, jakaś konkretna cecha być może, która mnie interesuje. W kontekście sieci konwolucyjnych my nie będziemy mieć jakichś gotowych filtrów na dzień dobry, tylko my będziemy właśnie się tych filtrów uczyć. Czyli to będą takie macierze z wagami tutaj, nie będzie konkretnych wartości, tylko będą wagi i te wagi będą uczone właśnie podczas procesu uczenia. Czyli tak dostosowywane, no żeby właśnie ta sieć nauczyła tego, co trzeba, na przykład, żeby potem dobrze klasyfikować. Tutaj przedstawiłem z grubsza taki schemat analizy obrazu.
Gdzie klasyczne podejście polega na tym, że no, obraz, który ma jakiś tam rozmiar, rozciągamy do wektora, bierzemy po prostu te kolejne wartości, które znajdują się w kolumnach i to jest analizowane. Tak wygląda taka klasyczna analiza, jak na przykład w S V M czy w Random Forest. Czyli każdy piksel stanowi tak naprawdę osobną cechę, no, która potem jest wrzucana jakby do naszego modelu. Z tym, że oczywiście przy obrazkach wiemy, że te piksele nie są niezależne. To, co na przykład jest w danej wartości, tutaj w danej pozycji na pikselu, to ma, ma jakiś na pewno bezpośredni związek z tym, co jest gdzieś w okolicy. Więc to jest takie dość naiwne podejście. I w podejściu z sieciami konwolucyjnymi tak naprawdę stosuję taką serię konwolucji oraz poolingu. Czyli to zdjęcie, zanim będzie przekazane do ostatecznego modelu, będzie przefiltrowane wiele razy, będzie też stosowany pooling, żeby zmniejszyć jakby wymiar tego obrazka i po kilku takich etapach otrzymujemy jakieś dość małe stosunkowo obrazki, ale może być ich dużo i one następnie są potem przerzucane na wektor i ten wektor cech, on służy nam do ostatecznej klasyfikacji. Tutaj może pokażę taką jedną z pierwszych sieci konwolucyjnych, która dość dobrze sprawdziła się w praktyce do klasyfikacji, y, w tym momencie cyfr, czyli mamy powiedzmy takie obrazki trzydzieści dwa na trzydzieści dwa w skali szarości reprezentujące cyfry. No i celem było zbudowanie modelu, który będzie klasyfikował właśnie, która cyfra znajduje się na obrazku. No i pierwszy etap obejmuje konwolucję, czyli stworzenie nowych zdjęć, gdzie zostały uwypuklone pewne cechy. Tutaj było zastosowane takich sześć filtrów, dlatego otrzymuję sześć zdjęć. Rozmiar obrazka się zmniejszył, dlatego że nie było paddingu, czyli trzydzieści dwa na trzydzieści dwa przeszły na dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem. Następnie jest etap poolingu, czyli zmniejszenia tych obrazków i z tego rozmiaru dwadzieścia osiem przeszliśmy na rozmiar czternaście. Następnie znowu konwolucja, czyli uwypuklenie pewnych cech tych obrazków wtórnych, no i potem znowu pooling. I po takim przejściu już otrzymuję wartości, które zostaną przekształcone na wektor i z tego budowana jest taka tradycyjna sieć, która ostatecznie przewiduje właśnie jedną z tych dziesięciu wartości. Może zobaczymy sobie też jakiś przykład w języku Python teraz. Tutaj sobie importuję Torch i dane, y, MNIST. To są takie dane dotyczące cyfr, to są obrazki, jest sześćdziesiąt tysięcy obrazków w zbiorze treningowym i dziesięć tysięcy w zbiorze testowym. Każdy obrazek jest dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem i przedstawia jedną z cyfr od zera do dziewięciu. No i może na początku zacznę od modelu takiego klasycznego, żeby te dane przeanalizować. Przerabiam sobie jeszcze je na NumPy, bo te klasyczne metody w sklearn zazwyczaj właśnie taki format oczekują. No i tu taką pierwszą, lepszą cyfrę, y, zaprezentowałem, jak ona wygląda. To są tego typu dane właśnie w skali szarości. No i używam sobie klasyfikatora Random Forest.
Gdzie liczbę estymatorów tutaj wziąłem na dziesięć, no i dostosowuję parametry, uczę ten model, no i tak wygląda takie podsumowanie. No i całkiem dobre te wyniki zostały osiągnięte. Każda z tych cyfr od zera do dziewięciu ma wysokie wskaźniki, zarówno precision, recall, jak i F jeden score. No i accuracy też jest jakby wysokie. No i zbudujmy teraz model neuronowy. Dane ładuję za pomocą data loadera, który między innymi umożliwia mi spakowanie ich w postaci takich paczek. Tutaj jest to jako batch size pięćdziesiąt. Czyli na etapie treningu nie będziemy przepuszczać wszystkich danych równocześnie, tylko zostaną właśnie spakowane w takie paczki po pięćdziesiąt obserwacji. To z jednej strony przyspiesza proces uczenia, a z drugiej jest ono takie bardziej efektywne. Obliczenia wykonujemy na karcie graficznej, no i sam model znajduje się tutaj. Są takie dwie główne warstwy. No i spójrzmy na tą pierwszą. Na początku konwolucja z jeden do szesnastu, jeden dlatego, że obraz jest w skali szarości, czyli to jest taka jedna macierz, i do szesnastu, czyli po prostu tyle będzie filtrów. Tutaj ustawiam sobie rozmiar filtra, czyli pięć na pięć, to będzie taki filtr kwadratowy. Stride jeden, dlatego że jak przechodzę tym filtrem po zdjęciu, to domyślnie przeskakuję o jeden, ale mogę też przeskakiwać o więcej, o dwa, o trzy, o cztery, mogę to sprecyzować. No i ewentualny padding po to, żeby nie zmieniać rozmiaru obrazka. Tutaj ustawiony jest na dwa. Następnie normalizacja. My bardzo często normalizujemy te obrazy, dlatego że po konwolucji mogłoby się zdarzyć, że one wyskoczą nam poza zakres, który były na początku te obrazy. Więc warto taką normalizację zawsze zrobić. To się sprowadza w sumie do standaryzacji. To jest ta operacja, która występowała przy standaryzacji. Tam są pewne jeszcze takie niuanse, ale tak o tym możemy myśleć. No i ReLU, czyli funkcja aktywacji, no i max pooling, czyli obrazy, które początkowo były dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, po tym etapie będą już połowę mniejsze, czternaście na czternaście, dlatego że tutaj jest ustawione na dwa. Następnie znowu warstwa zawiera konwolucję z szesnastu na trzydzieści dwa, potem znowu normalizacja na tych trzydziestu dwóch, funkcja aktywacji i znowu max pooling. Czyli teraz obrazki już będą siedem na siedem. Znowu się zmniejszą dwa razy, dlatego że tutaj ustawione jest na dwa. I na końcu, na samym końcu mamy te trzydzieści dwa małych obrazków, takich siedem na siedem, więc tyle będzie łącznie tych cech. No i przewidujemy tutaj jedną z dziesięciu, znaczy tak naprawdę przewidujemy dziesięć wartości, dlatego że dla każdej kategorii będzie przewidywane prawdopodobieństwo przynależności, że to jest cyfra zero, cyfra jeden, cyfra dwa i tak dalej, więc na-, wyrzucamy tutaj jakby dziesięć, stąd się to bierze. No i tu forward jest jakby to dokładnie opisane. Pierwsza warstwa, druga warstwa i na końcu to przekształcenie liniowe. Tutaj jest jakby sam model, funkcja oczywiście kosztu cross entropy, optymalizator Adam, sam proces uczenia znajduje się tutaj i co dwusetną epokę sobie to jeszcze, y, co dwusetne przejście oczywiście wyświetlę sobie jakby aktualną wartość funkcji kosztu. Epok jest ogólnie trzy, czyli trzy razy przejdziemy przez nasze dane, natomiast tutaj będzie wiele razy przechodzenie, dlatego że mamy te paczki. My nie przechodzimy cały czas po całym jakby zbiorze danych na raz, tylko jakby na tych paczkach. Więc jakby co dwusetną paczkę zobaczę sobie, jak tam wygląda proces uczenia. No i na samym końcu jeszcze sprawdzę, jak to wygląda na zbiorze testowym. No i tutaj ta funkcja kosztu nam w miarę maleje w kolejnych krokach. Na samym końcu jest już zero przecinek zero dwa i dokładność wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć procent prawie, czyli całkiem dobrze.